Dużo. E, od razu po zakończeniu meczu, gdy weszliśmy na nasze media społecznościowe, bo dało się zauważyć, myślę, z co najmniej z minimum stu powiadomień, gdzie ludzie oznaczali nas i w większości przypadków była to właśnie ostatnia akcja meczu, dzięki której wygraliśmy mecz z Serbami. I udostępniając każdą tą, tę wiadomość, patrząc na nią cały czas, to cały czas oglądaliśmy ją całą i powtarzaliśmy sobie i oglądaliśmy tą końcówkę, jak to przebiegło. E, cały czas jakby dochodzimy do siebie, bo jednak to był bardzo poważny turniej i myślę, że grając, e, wiadomo, zdawaliśmy sobie sprawę mm, z rangi tego turnieju, aczkolwiek myśleliśmy, że chcemy po prostu rozegrać mecz po meczu i gdy już e, wybrzmiała ostatnia syrena, gdy zakończyliśmy mecz finałowy, e, to był totalny szok, ale pomału myślę, że oswajamy się z myślą, że jesteśmy najlepsi na świecie w tej kategorii wiekowej. E, tak, zdaję sobie sprawę, że z, wraz z osiągnięciem takiego sukcesu myślę, że oczy będą zwrócone na nas, gdzie będziemy reprezentować swoje barwy klubowe podczas sezonu zasadniczego i potem playoffów, jeżeli się uda oczywiście tutaj osiągnąć ten cel. I na pewno mam zamiar pracować jeszcze ciężej, aby pokazać, że wynik, który osiągnęliśmy, nie był dziełem przypadku. I będziemy chcieli też stara-, będziemy starać się obronić ten tytuł ponownie w następnym roku. Koszykówka trzy na trzy to jest e, głównie gra jeden na jeden. Oczywiście z roku na rok staje się ona coraz bardziej mm, taktyczna, więc to nie, już, nie jest już po prostu samo jeden na jeden i że wystarczy trafiać do kosza. Ja tam głównie gram jako zawodnik taki bardziej fizyczny, czyli żeby bić się mocno na zbiórce, atakować w pierwsze tempo, kończyć akcję po jednym, dwóch ko-, po jednym, dwóch koźle i wydaje mi się, że te rzeczy będę mógł przenieść na normalny parkiet tutaj do koszykówki pięć na pięć.
Mm, ciężko będzie wybrać e, jedną rzecz spośród tylu tych elementów, e, jakie się znajdują w koszykówce trzy na trzy, ale myślę, że agresywna gra jeden na jeden i to będę starał się wprowadzić na pewno z koszykówki trzy na trzy do koszykówki pięć na pięć. E, oczywiście, że tak. E, naszym założeniem będzie na pewno, żeby obronić tytuł, zwłaszcza, e, zwłaszcza gdy po sukcesie takim, jakim teraz tutaj, czyli wygrana mistrzostwa, Mistrzostwa Świata, e, będzie to wskazane, żeby obronić ten tytuł, pokazać, że Polska nieprzypadkowo wygrała. E, koszykówka trzy na trzy już powiedzmy od jakiegoś czasu e, istnieje tak już na poważnie w świecie koszykarskim. Koszykówka trzy na trzy jest to jeden z lepszych sposobów, aby również przygotować się do sezonu pięć na pięć, bo głównie turnieje są również przed sezonem pięć na pięć. Nie mogę nic więcej powiedzieć, jak tylko zachęcić do uczestniczenia we wszystkich turniejach, grach, zgrupowaniach.